A tutaj chyba każdy przyzna, że był to naprawdę udany tydzień. Natomiast materiał zaczniemy od podsumowania sytuacji samego Bitcoina, któremu akurat dzisiaj nie będziemy poświęcać jakoś bardzo dużo czasu, ponieważ wiele wskazuje na to, że kapitał właśnie zaczyna płynąć w kierunku altcoinów. Także dosyć szybko przejdziemy do sytuacji Ethereum i postaramy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak mogą wyglądać te najbliższe tygodnie oraz miesiące, jeżeli chodzi o samo Ethereum, a także co za tym idzie cały rynek altcoinów, odnośnie którego pojawia się kilka naprawdę ciekawych informacji na horyzoncie. No i idąc dalej, przejdziemy do Stanów Zjednoczonych, ponieważ tutaj w ostatnich dniach zostały podpisane trzy naprawdę kluczowe ustawy, jeżeli chodzi o regulacje dla rynku kryptowalut. Także pokrótce powiem Wam, na czym te regulacje będą polegać, a także na zakończenie mam dla Was raport od Glassnode'a, natomiast dzisiaj w nieco innym wydaniu, ponieważ będzie to kooperacja Glassnode'a, a także Coinbase'a na temat kondycji rynku kryptowalut w trzecim kwartale roku 2025. Także ja oczywiście chciałbym z góry podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcje, a także komentarze, a teraz już nie przedłużając, przechodzimy do rzeczy.